Zajrzymy tam?
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w naszą znajomą świnkę Peppę. Chodźmy zatem tutaj zwiedzać sobie kolejne zakamarki naszego nie tyle co tylko miasteczka, ale też w całej okolicy.
Zajrzymy tam? Chodźmy tędy.
Czy my mamy tutaj jeszcze możliwość zrobienia czegoś w domu u babci? Tutaj możemy coś... A, możemy po prostu usiąść. Myślałam, że możemy tutaj używać pralki czy coś. Ptaszek nakarmiony. Tu chyba można dalej usiąść. I tu wychodzi na to, że to jest wszystko. Chodźmy zatem dalej. Możemy skorzystać z autka? A gdzie my teraz możemy podjechać? Do domu?
Dzień dobry, panie byku. Co tu się dzieje?
Witaj, rodzinko! Witajcie, dzieci! Właśnie jesteśmy w trakcie naprawiania drogi.
A co się stało ze starą drogą?
Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw, zajmiemy się tym razem z panem Nosorożcem.
Spokojnej pracy. Czy droga jest przejezdna?
Ho, ho, jasne! Możecie jechać dalej, tylko ostrożnie.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Do widzenia, panie byku. Do widzenia, panie nosorożcu. Dziękujemy za naprawienie drogi.
No dobrze. Zatem my sobie objedziemy tutaj objazdem i wydaje mi się, czy jedziemy do naszego domku? Wow, jedziemy na plażę! Tego się nie spodziewałam.
Plaża!
Wow.
Dojechaliśmy.
Ale dziadku, babciu, gdzie podział się piasek?
To skalista plaża. Jest pełna skał, a nie piasku.
O, chcieliśmy zbudować zamki z piasku. Co teraz zrobimy?
Spokojnie. Na skalistej plaży można robić dużo ciekawych rzeczy. Między skałami jest pełno sadzawek z wodą. Sprawdzenie, co się w nich kryje, może być ciekawe.
Prawda? Gdy morze wylewa, zawsze coś wyjątkowego zostanie w sadzawkach.
Naprawdę? Co można tam znaleźć?
Ty i twój znajomy możecie to sprawdzić. Wszystko, co znajdziecie, wrzućcie do wiaderka.
Przeszukajcie sadzawki na plaży i pokażcie babci i dziadkowi śwince rzeczy, które znajdziecie.
No dobrze, popatrzmy zatem.
Spójrz! Znalazłam coś świecącego!
Wow!
To moneta! Może należała do pirata?
Wow! Uwielbiam piratów! Znalazłam kraba w sadzawce!
Kraby uwielbiają chować się w sadzawkach. Uważaj na palce.
No właśnie, żeby nas nie poszczypał.
O nie! Zachowuj się, krabie! To naprawdę duża muszla!
Wiecie, że jeśli przyłożycie muszlę do ucha, to usłyszycie szum morza?
Naprawdę? Wow!
Gratulacje! Znaleźliście wszystkie przedmioty w sadzawkach i dowiedzieliście się wiele o skalistych plażach.
Świetnie. Myślę, że zatem możemy powolutku wracać do domu. Czy możemy też jeszcze tutaj zobaczyć, co jest z tej strony? Jest i mama świnka z tatą świnką! Jest też i George! <laughs>
Mamo, tato, tu jesteście!
Dobrze się bawisz z babcią i dziadkiem świnką?
Tak, mamo! <laughs>
Super! Znajdźmy jakieś miejsce, żeby usiąść.
Tu chyba będzie dobrze.
No to co? Opalamy się?
Zbudujmy zamek z piasku. Wsyp piasek do wiaderka. Podstaw wiaderko do góry dnem i podnieś. Gotowe! Teraz możesz go zburzyć. Uwielbiam zamki z piasku.
No dobrze, zatem zobaczmy. Mamy też piłeczkę.
I możemy się też pobawić. O, możemy się kąpać w wodzie?
Chodźmy popływać.
Chwila, nie możecie tak iść.
O, racja.
Kapoczki. Najlepiej. Ojejku. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!